Cześć! Chciałabym dzisiaj powiedzieć Ci kilka pomysłów na to, jak spędzić czas do ślubu, który musiałaś przełożyć z przyczyn wiadomych. Chciałabym zostawić Cię z takim poczuciem, hej, mogę zrobić coś więcej i wykorzystać ten czas tak pozytywnie i nie denerwować się i nie przejmować tym, że ten termin i wszystkie moje plany zostały pozmieniane. Więc mam nadzieję, że te kilka sposobów, które tutaj wezmę i Ci podpowiem, będą dla Ciebie czymś wartościowym. Także zapraszam do obejrzenia tego filmiku. W poprzednim filmie też mówiłam o tym, jak przygotować się do przełożenia ślubu, więc jeśli dopiero teraz podjęłaś taką decyzję i chcesz sprawdzić, czy wszystko zrobiłaś tak, jak ja sugeruję i zrobić to, wiadomo, przez filtr tych swoich doświadczeń, to zobacz poprzedni filmik. Postaram się go teraz gdzieś się powinien wyświetlić. <laughs> Ale przejdźmy do rzeczy. Powiedzmy, że Twój ślub musiał zostać przesunięty o te 3-4 miesiące. Wiadomo, są osoby, które przesuwają też o rok, ale to jest i tak wystarczające, te kilka miesięcy, żeby podkręcić troszkę tą taką atmosferę i skupić się na rzeczach, na które wcześniej nie było czasu, albo uznaliśmy po prostu je za niepotrzebne. Z jakichś tam powodów ograniczenia kosztów wesela, bądź tego, że też nie byłoby na to czasu. Teraz mamy na to czas. Wymyśliłam dla moich klientów coś takiego jak sesje nieślubne. Zastanawiałam się nad nazwą i te nieślubne tak najbardziej mi się spodobały, ponieważ chodzi o sesje, które odbywają się blisko terminu waszego wesela, które musiało być przełożone, tej takiej pierwotnej daty. Wybieramy się do kościoła, wybieramy się pod salę i robimy takie słodko-gorzkie zdjęcia, na których pokazujemy właśnie to, że jest pandemia, że świat się troszkę zmienił. No i z tego powodu te wesele musiało być przełożone. Komuś może się wydawać, że takie zdjęcia są bez sensu, jednak ja patrzę na to w takiej perspektywie, co będzie za kilka lat. Kiedy wasze dzieci będą już dorastały i ten czas, który mamy teraz, będzie opowiadany na lekcjach historii, wy będziecie mogli powiedzieć: hej, zobacz, tak wyglądał dzień naszego wesela. Tutaj byliśmy przygotowani na wszystko, ale niestety musieliśmy tą datę zmienić. To jest taki jeden przykład, ponieważ ja bardzo lubię myśleć o moich zdjęciach jako tych pokazywanych kolejnym pokoleniom. Więc to jest coś fajnego, ale też myślę, że na przykład dla osób, które przeniosły termin, takie zdjęcia mogą być podkładką do tego, żeby informować gości o tym, że data się zmieniła. W przypadku, kiedy na przykład robimy tą sesję na miesiąc przed tym, kiedy miał się odbyć ślub, to wiadomo, może być troszkę za krótko. Ale i tak to jest fajna pamiątka, bo pomyśl o znajomych, którzy wiedzą, że bierze ślub, nie mieli być gośćmi, ale kiedy w dniu waszego wesela wrzucicie takie zdjęcia na Facebooka czy tam inne social media, będziecie mogli poczuć troszkę tej radości, która mogła być w tym dniu, bo ludzie zaczną wam gratulować i wspierać was, bo to To jest to główne, co przekazujemy sobie wzajemnie dzisiaj, wsparcie. Więc fajnie też takie zdjęcia mieć i pokazać gościom, że hej, my się nie poddaliśmy, my korzystamy z tego dodatkowego czasu, który został nam dany. Drugą moją propozycją, jako że zajmuję się fotografią, więc łatwiej mi jest te fotograficzne rzeczy wymyślać, jest zrobienie sesji narzeczeńskiej. Chodzi o to, że często też w normalnych czasach było tak, że osoby nie decydowały się na sesję narzeczeńską z tego powodu, że nie lubią zdjęć, nie czuły takiej potrzeby, żeby taką sesję wykonywać. A teraz przez to, że ten czas dodatkowy został nam dany, możemy go wykorzystać właśnie na to, żeby jeszcze troszkę podkręcić te nasze emocje ślubne. I tutaj taka sesja pomoże Wam na chwilę odciąć się od tych problemów, które są. Dodatkowo poznacie też bardziej Waszego fotografa i będziecie mogli potem w dniu wesela czuć się bardziej swobodnie. I takie zdjęcia też pokażą Waszym znajomym i gościom weselnym, że nie smucicie się, nie poddajecie się, bo Wasza miłość trwa, niezależnie od okoliczności. I to jest o tyle fajne, że właśnie też te zdjęcia będą już mogły udekorować Wasze mieszkanie i będziecie mieli takie poczucie, że zbliża się ten termin i w końcu on nastąpi. Także też osoby, które nie lubią zdjęć, ja zawsze polecam wtedy sesję narzeczeńską, bo lepiej pospinać się i postresować przed dniem wesela, a nie dawać sobie tego dodatkowego bodźca właśnie od rana na przygotowaniach, kiedy pierwszy raz widzimy naszego fotografa w pracy. Także tutaj też to jest takie fajne, że możecie trochę rozluźnić te relacje, bo potem jeśli już jesteście po sesji narzeczeńskiej, to też jest dużo łatwiej komunikować się z fotografem, wiecie, że on nie gryzie i jak wygląda jego praca. Także to polecam właśnie na ten czas teraz oczekiwania. Tak jak mówię, no zdjęcia są zawsze fajną pamiątką, to jest coś, co zostanie z Wami na zawsze. Ale żeby nie było, że tylko o zdjęciach. <laughs> Chciałabym teraz wesprzeć troszkę inne branże. Na przykład operatorów, kamerzystów. Chodzi o to, że też jeśli nie myśleliście o podziękowaniach dla rodziców wcześniej, no bo to jest, tak zauważyłam, taki motyw, który zostawiamy gdzieś tam sobie w tych przygotowaniach na koniec, to teraz jest idealny czas na to, żeby zrobić takie podziękowania, na których wszyscy goście będą płakać ze wzruszenia. Możecie porozmawiać właśnie z waszymi operatorami o tym, czy możecie nakręcić jakiś teledysk, czy jest szansa na to, żeby w tym czasie, bo my już jako operatorzy i fotografowie możemy pracować, nie ma tutaj obostrzeń dotyczących naszych zawodów, więc spokojnie możecie umówić się w terenie na to, czy tam u was w domu, żeby nakręcić już takie podziękowania i przygotować taki filmik, czy taką sesję, która będzie naprawdę wzbudzała emocje. To jest fajne, bo też już będziecie mieli odhaczony kolejny punkcik tych rzeczy, które na wesele muszą być przygotowane. I też myślę, że niezależnie, czy ten termin musiał być przekładany, czy od razu zakładaliście, że on będzie w 2021, czy tam nawet później, To teraz właśnie my, osoby z branży ślubnej, mamy na to czas. Bo normalnie biegalibyśmy teraz po swoich sesjach i zleceniach, więc nie byłoby takiej łatwości w umówieniu terminów. Także korzystajcie z tego, <laughs> bo to też jest czas dany nam. I tutaj myślę, że dużo osób też będzie chętna, żeby jakieś takie ciekawe projekty stworzyć. No bo tak jak mówię, no, jesteśmy bezrobotni i naprawdę ja się osobiście bardzo stęskniłam za fotografią przez te ostatnie 2 miesiące, bo też dla swojego bezpieczeństwa odmawiałam sesji. I teraz wracając do tego, po prostu głowa jest pełna myśli, kreatywnych pomysłów i myślę, że dużo osób z branży tak ma. Jeśli marzy Ci się ślub w takim boho stylu albo po prostu lubisz rzeczy robione ręcznie, to ten dodatkowy czas, który został nam dany, będę to powtarzała, bo bardzo mi się podoba to stwierdzenie, jest takie bardziej pozytywne niż biadolenie o Jezu, o Jezu, pandemia. Więc ten czas, który został nam dany, wykorzystaj na to, żeby stworzyć sobie nowe winietki, nowe zaproszenia, podziękowania dla gości. Bo podejrzewam, że nikt nie miał aż tylu wolnych dni wcześniej na to, żeby się tym tak porządnie zająć. I to jest o tyle fajne, że tak naprawdę teraz, siedząc w domu jeszcze ten czas, póki wszystko nie wróci do normy, możesz przygotować naprawdę bardzo fajne, spersonalizowane prezenty dla swoich gości. Jest wiele takich rzeczy związanych z organizacją wesela, na których nam brakuje czasu i oglądając inspiracje na Pinterestie stwierdzamy, że kurczę, gdybym tylko miała czas. Hej, właśnie go dostaliśmy! Więc pooglądaj sobie jakieś rzeczy, które mogą pomóc Wam na przykład choćby w dekorowaniu mieszkania podczas przygotowań czy klatki schodowej. To teraz właśnie możesz to zrobić, bo nikt nie będzie Ci mówił po co, a te rzeczy mogą spokojnie leżeć w kartonie przez najbliższy czas i nic im się nie stanie. Za to też to będzie takie troszkę przypomnienie i podkręcenie tej swojej emocjonalności w dniu wesela, kiedy właśnie rzeczy przygotowywane teraz w tym okresie będziesz mogła wyciągnąć i powiesić i ty będziesz wiedziała, że wtedy czułaś te emocje, które czujesz teraz i będziesz mogła sobie wrócić do takiego podkręcenia radości z tego, że w końcu przyszedł ten dzień. Udało nam się tego doczekać. Mam nadzieję, że twój narzeczony oraz rodzina wspiera cię w tym wszystkim i nie jesteś z tym sama. Pamiętaj, że jest bardzo dużo osób, które cierpią z tego powodu, że właśnie terminy musiały być zmienione bądź wesela są odwołane. Ale jest żart, przynajmniej dostaliście drugą szansę, żeby przemyśleć swoją decyzję. I pomyśl sobie, że tak, dalej jesteście za tym, żeby wziąć ślub, więc to jest najpiękniejsze, bo nie zatrzyma nas żaden wirus, żadne choróbsko. Po prostu miłość jest miłością, nie zna granic. I też życzę Ci tego, żebyś nie musiała się stresować tym, co będzie w przyszłości. Właśnie skup się na tym, co tu i teraz możesz zrobić.
Powymyślaj nowe prezenciki dla gości, zajmij się tym, czym zajmowałaś się wcześniej, co sprawiało Ci frajdę w tej całej organizacji ślubu. No i oczywiście zapraszam Cię do obejrzenia moich sesji nieślubnych na www.szarafotografia.pl. Zapytaj swojego fotografa, czy chciałby wejść w taki pomysł i zrealizować sesję dla Ciebie. A jeśli jesteś z okolic Śląska, no to zapraszam oczywiście do mnie. Mam nadzieję, że troszkę Ci pomogłam i że zaraziłam Cię optymizmem, jeśli chodzi o myślenie o tym, co możemy zmienić w naszym życiu, żeby było lepsze. I widzimy się na następnym filmiku. Do zobaczenia!